Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj poniedziałek, dwudziestego trzeciego czerwca. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, bo takim sądem, jakim wy sądzicie, i was osądzą. I taką miarą, jaką wy mierzycie, wam odmierzą. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a belki we własnym oku nie dostrzegasz? Albo jak możesz mówić swemu bratu: pozwól, że usunę drzazgę z twego oka, gdy belka tkwi w twoim oku. Obłudniku, wyrzuć najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka twego brata. Ta dzisiejsza Ewangelia jest dla mnie, ale myślę, że i dla każdego z nas, takim ostrzeżeniem, że jeśli łapiesz się na tym, że masz chęć, żeby jak najsurowiej ocenić innych ludzi, to prawdopodobnie to jest takie wołanie z twojego wnętrza, abyś zajrzał do swojego środka i zobaczył ten swój bałagan, który masz w sobie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.